Nopotatoes.
5, 4, 3, 2, 1 i impro. Już jest, proszę Państwa.
Kto chciałby zadać pierwsze pytanie?
Dzień dobry, redakcja pudelek.pl. Proszę pani, proszę pani, proszę pani. Jak może to pani zrobić, no, swojej rodzinie?
Moja rodzina się na to zgadza.
Proszę pani, ja pani nie będę pouczał, jak się wysyła paczki, ale wydaje mi się, że trzeba to zważyć wszystko.
A, jeszcze sobie parę groszy przezorny chłopak na lokatę odłożył.
Była sobie mała kózka.
Koza była wściekła. Miała wściekliznę i z jej pyska toczyła się piana. W tej samej miejscowości mieszkał też kominiarz.
Zenek miał na imię ten kominiarz i nie miał żadnego guzika, ponieważ...
Można było nawet powiedzieć, że byli oni swoimi śmiertelnymi wrogami. Koza, jak tylko była dzieckiem.
5,
4, 3, 2, 1, impro!
I najpierw wziąłem moją sondę. Wziąłem moją sondę, którą wyrzuciłem niestety, ale ja tutaj podniosę. Wziąłem moją sondę. Użyłem kremu jelitowego. Byłoby łatwiej z prowadzącym, ale zwolniłem go, stwierdziłem, że niepotrzebni mi są on. Wysmarowałem sobie wejście do jelita.
5, 4, 3, 2, 1, impro!
Wysyłamy do wszystkich dookoła całusy.
Tak, zróbmy to! Tak, zróbmy to! Tak, zróbmy to!
Magda, Ania, Kasia, Adam, Radek. Dziękujemy bardzo. Dzięki.